Jan Paweł drugi. Życie świętego papieża. Karol Wojtyła przyszedł na świat osiemnastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w Wadowicach. Tato, który miał na imię Karol, był wojskowym. Mama Emilia zajmowała się domem. Dorabiała szyciem i haftowaniem. Karol miał o czternaście lat starszego brata Edmunda. Lolek, jak w dzieciństwie nazywano Karola, był bardzo koleżeński i lubiany przez, rówieś- przez rówieśników. Chętnie grał z kolegami w piłkę nożną. Ślizgał się na łyżwach, grał w hokeja. Klasę maturalną ukończył jako najlepszy uczeń. Studia polonistyczne rozpoczął na Uniwersytecie Jagiellońskim w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Podczas studiowania brał udział w przedstawieniach teatru Studio trzydzieści dziewięć oraz Teatru Rapsodycznego. Po wybuchu drugiej wojny światowej, aby uniknąć wywózki na przymusowe roboty do, do Rzeszy, a także zarobić na utrzymanie siebie i ojca oraz otrzymać kartki żywnościowe, Karol Wojtyła pracował w kamieniołomie. osiemnastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku zmarł tato Karola. Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Karol Wojtyła wstąpił do tajnego seminarium. pierwszego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku otrzymał święcenia kapłańskie. Następnie wyjechał na dalsze studia do Rzymu. Pracę duszpasterską rozpoczął jako wikary w Niegowici. Idąc do swojej parafii, był widziany, jak klęczał u przydrożnej kapliczki i całował ziemię. Ten gest szacunku czci Jan Paweł drugi. Powtarzał później podczas każdej swojej pielgrzymki. Kolejna parafia młodego księdza była w Krakowie. Tam skupił wokół siebie grono młodych ludzi, którzy nazywali się, się rodzinką, a do księdza mówili wujku. Razem wędrowali po Tatrach, Bieszczadach, spotykali się na szlakach, nartach i kajakach. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku został nominowany na biskupa. Według uczestników tej uroczystości piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku podczas koronacji cudownej figury Matki Bożej Ludźmierskiej w ręki, z ręki Maryi wypadło berło. Jeszcze w locie pochwycił je biskup Wojtyła. Prymas Polski Stefan Wyszyński powiedział wówczas: Karol, Matka Boża przekazała ci władzę. szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku kardynał Karol Wojtyła został wybrany na papieża. Papież zawsze żywił wielki szacunek i wdzięczność dla prymasa tysiąclecia. Jan Paweł drugi odbył ponad sto pielgrzymek zagranicznych. Pierwszą dłuższą wizytę złożył w Dominikanie i Meksyku. W czerwcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku odwiedził Polskę. Na spotkanie w Warszawie przyszło trzysta tysięcy wiernych. Ojciec Święty wypowiedział wtedy słowa, które dały Polakom wielką nadzieję. Niech wstąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Ojciec Święty zawsze obdarzał dzieci ciepłymi uczuciami. Brał je na ręce, mówił: jesteście wiosną życia, wiosną Kościoła, wiosną Bożą. Dbał też o ubogich, o godność człowieka, apelował o pomoc materialną, zwłaszcza dla krajów afrykańskich. Na swoich audiencjach Ojciec Święty na placu przed Bazyliką Świętego Piotra jeździł odkrytym samochodem, błogosławił wiernych, witał się z chorymi, a następnie pozdrawiał pielgrzymów w ich ojczystym języku. trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku Turek Ali Agca dokonał zamachu na życie Ojca Świętego. Papież został ciężko ranny, ale wyzdrowiał. Swoje ocalenie przypisywał Matce Bożej, która, której w podziękowaniu rok po zamachu w Fatimie podarował kulę, którą został trafiony. Kula została umieszczona w koronie figury Pani Fatimskiej. Papież w czasie swojego pontyfikatu odbył sto cztery pielgrzymki zagraniczne, odwiedził sto trzydzieści pięć krajów. Szybko nawiązywał kontakt z ludźmi, uśmiechał się, ubierał się w regionalne stroje. W lecie odpoczywał w rezydencji papieży w Castel Gandolfo, w miasteczku położonym wśród zielonych wzgórz nad pięknym jeziorem. Jan Paweł drugi spotkał Matkę Teresę, która swoje, która swoje życie poświęciła najuboższym. Ojciec Święty zapraszał przywódców największych wspólnot religijnych świata, aby modlić się wspólnie o pokój na świecie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku po raz drugi przyjechał do Polski w trakcie trwania staju, stanu wojennego. Modlił się wtedy przy grobie księdza Jerzego Popiełuszki w Warszawie. Ojciec Święty czuł się zawsze młody duchem, przyjmował na audiencjach piłkarzy znanych drużyn. Wielką radość przyniosły mu spotkania z młodzieżą podczas Światowych Dni Młodzieży. drugiego kwietnia dwa tysiące piątego roku o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści siedem odszedł do domu Ojca. dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące czternastego roku papież Franciszek ogłosił Jana Pawła drugiego świętym.
Drogi Janie Pawle drugi, nazywam się Bartosz Samociuk i piszę do Ciebie list z prośbą o orędownictwo u Boga. Za mnie, za koleżanki i kolegów z mojej klasy, za panią Agnieszkę, która jest dla nas taka dobra, za panią Wiesię, która wie wszystko o Panu Bogu, za radosnego księdza Szczepana, za panią Elę, która wszystkim pomaga, za całą szkołę i całą moją rodzinę. Mam dopiero osiem lat i w dniu, gdy Ty, Ojcze Święty, umarłeś, to mnie nie było jeszcze na świecie, dlatego bardzo żałuję, że Cię nie poznałem. Dziś jako mały chłopiec mogę się do Ciebie modlić o zdrowie, szczęście i błogosławieństwo dla całej mojej rodziny. Miej nas wszystkich w swojej opiece, a zwłaszcza moją ukochaną babcię Marysię, która jest chora. Błażej.
Ten wiersz piszę o Karolu Wojtyle, który w życiu miał dobre i złe chwile. Jako mały lolek umarła mu mamusia, ale miał jeszcze braciszka i tatusia. Modlił się cały czas do Maryi, gdy w czasie wojny Niemcy bili. Oddał się jej w opiekę, szedł w życie z nią jak w rzekę. Bajkę pozostawił na brzegu, by płynąć, nie stracić życia w biegu. Nie sposób opisać wszystkiego życia jego całego, co lubił, co czynił, dla ludzi wspaniałego. Polski duchowny arcybiskup, kardynał, Ojciec Święty Jan Paweł drugi, nasz papież, nasz święty w niebie, teraz modlimy się do Ciebie, za życia jak i w niebie, nie pozostawisz człowieka w potrzebie. Walka ta o każdego człowieka, Chińczyka, Polaka, Afrykańczyka, Greka. Modliłeś, pielgrzymowałeś po świecie, wspierając rodzinę na starcie i mecie. Modliłeś się przy ścianie płaczu w Jerozolimie, pamięć o Tobie nigdy nie zaginie.
Dziękuję Ci, Ojcze, że jesteś, że byłeś, że nigdy nikomu krzywdy nie zrobiłeś, że wszystkich tak mocno zawsze kochałeś, a szczególnie dzieci tak bardzo uwielbiałeś. To Ty nauczyłeś modlić się tak szczerze. Jesteś moją bajką, w którą mocno wierzę. I mimo, że nie ma Cię dziś tutaj z nami, pamiętaj, Janie Pawle drugi, zawsze Cię kochamy.
Natalia Juśkiewicz, pasterz Kościoła. Z pozoru zwyczajny, a jednak niezwykły. Zwykły ksiądz, który miał niezwykłe serce. Serce, które pokochało wszystkich ludzi. To właśnie on przyszedł na świat, na naszej polskiej ziemi. Był dla nas darem podarowanym nam od Boga. Okazał się wyjątkowy dla całego świata.
Był pielgrzymem, którego droga zaprowadziła do nieba. Był, jest i będzie. Cały dla Boga i wszystko, co Jego, należeć będzie do Niego. Potwierdził to słowami: Totus tuus, cały Twój. Temu człowiekowi było na imię Karol Wojtyła.
Już piętnaście lat nie ma go z nami, lecz nie płaczemy i nie szlochamy. U Boga w niebie teraz przebywa i swą światłością nas okrywa. Modli się za nas i nam błogosławi, nie każe się lękać i nas prowadzi do domu Ojca, gdzie na nas czeka wieczna nagroda za duszę człowieka.